Cześć, Roken z tej strony, witam Was bardzo serdecznie. Chciałem się z Wami przywitać w pierwszym materiale vlogowym w tym roku, e, który będzie krótki, a w zasadzie będzie trochę jak zwykle mają materiały u mnie miejsce, mm, trochę takim usprawiedliwieniem, bo obiecywałem Wam jeszcze w grudniu, że będę nagrywał więcej, natomiast w międzyczasie się dużo zmieniło. Przede wszystkim, um, mimo że wydawało mi się, że tak naprawdę um, będę rozkręcał, tak jak wspominałem, własną działalność gospodarczą, mówiąc bardzo optymistycznie, o tyle koniunktura w tym roku trochę na to nie pozwala. Startowałem do, no, nie ukrywamy, wielu przetargów, gdzieś tam w ramach różnych serwisów, czy też gadając z klientami. Um, no i się nie kręci za bardzo, szczerze mówiąc, więc własna działalność w tym momencie stanęła pod znakiem zapytania. Na szczęście udało mi się zabezpieczyć kontrakt w bardzo fajnej firmie, która zajmuje się sprzętem komputerowym do overclockingu. O tym może później jeszcze kiedyś. Będę dla nich robił wizualizację produktów w trzy D w ramach Cinemy i, i Octana, co mi się bardzo podoba, bo jest to w zasadzie mój ulubiony warsztat, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o pracę na sprzęcie trzy D. Natomiast no, w związku z tym też oznacza to, że od marca, od pierwszego marca w zasadzie będę bardzo zajęty. Fajne jest to i to w zasadzie o tym chciałem najwięcej w zasadzie pogadać um, w ramach tego vloga, jest to, że będę pracował całkowicie zdalnie, czyli z tego miejsca, które tu widzicie, z tej mojej małej kanciapy, zwanej też gabinetem, gdzie jest tam masa <laughs> różnych dziwnych przedmiotów, które zgromadziłem w ciągu życia. Między innymi za mną tutaj widzicie, e, przepraszam, bo to jest odbicie lustrzane, za mną tutaj widzicie e, już od mojej świętej pamięci dziadka mm, doręczony e, sprzęt do pomiarów e, napromieniowania, ponieważ mój dziadek był mm, jednym z pierwszych, w zasadzie nie pierwszym założycielem katedry mm, zajmującej się pomiarami promieniowania w Polsce i założył w zasadzie katedrę zajmującą się tym, tym wszystkim, był fizykiem jądrowym. Możecie o nim poczytać w Wikipedii, Jerzy Pańsko. Fantastyczna postać, niestety już nie ma go z nami na tym świecie od jakiegoś czasu, nad czym bardzo ubolewam, ponieważ uwielbiałem z nim prowadzić dyskusje naukowe. On był osobą wierzącą, ja jestem ateistą i apostatą, wystąpiłem z kościoła katolickiego i zawsze się w bardzo fajny sposób <laughs> ścieraliśmy, jeżeli chodzi o kwestie poglądów. Bardzo mi tego brakuje. Mniejsza z tym. W każdym razie, w związku z tym, <clears throat> w zasadzie za kilka dni wracam do pracy kontraktowej. O tyle fajnie, że zdalnie, co mi się bardzo podoba i, i z czego nie ukrywam, bardzo się cieszę, bo ze względu też na moje życie prywatne bardzo chciałem mm, taką, taką formę pracy czy współpracy z, z jakąś firmą podjąć.
I w zasadzie no wracam do full-time rzeźby, mówiąc wprost, graficznej. Natomiast nie jest to rzecz ostateczna, ponieważ jakiś czas temu mm, zgłosiłem się do sortingu, tak zwanego, do pracy w cybersecu i w tym momencie szkolę się na specjalistę od Cyber Security, co też jest troszeczkę związane z moim życiem prywatnym, ponieważ mam wielu kolegów, którzy w tej branży pracują w I T i się rozwijają i stwierdziłem, że warto byłoby być może też podjąć podobną ścieżkę kariery, przebranżowić się po raz nie wiem który raz w życiu, ale tak też chyba nasze czasy wyglądają, że w zasadzie nawet jeżeli mam jakiś tam dobry warsztat, to umiejętności, to w życiu zdarzają się takie sytuacje, że musimy zmienić branżę, czy podejść do pewnych rzeczy inaczej. I o tym chciałem z wami w zasadzie dziś pogadać, bo mm, być może część z was śledzi też mój kanał, ja wrzucam jakieś tam materiały, które są związane z kreacją i z, z pracą w grafice trzy D. I w zasadzie mm, w Polsce to jest dosyć ciekawe, ten rynek przybrał bardzo taki mm, no niefortunny wymiar. To znaczy w zasadzie dobra kasa jest, jeżeli chodzi o pracę grafików w agencjach, czy w jakimś tam studio mm, związanych z reklamą, czy z animacją. Natomiast generalnie rynek jest bardzo zepsuty i w zasadzie um, niektórzy mówią, że teraz weszło jeszcze to całe A I, Midjourney i tak dalej. To jest nieprawda, generalnie sztuczna inteligencja e, grafiką ułatwia pracę, ja sam z niej bardzo dużo korzystam. Natomiast e, faktycznie jest tak, że rynek w Polsce no, jest trudny, jeżeli chodzi o pracę grafików. Bardzo w dużym stopniu podyktowany przez klienta, a nie przez pracownika. Co wiąże się z tym, że na przykład ja się z tym spotkałem w ciągu ostatnich dwóch miesięcy bardzo często, że stawki, które ja ust- ustalam sobie, i to są stawki, to nie są stawki wybrane, że tak powiem, wymyślone z głowy, ale one w czysty sposób odzwierciedlają chociażby sam fakt tego, że mam eksploatację sprzętu, posiadam licencję, mm, renderowanie w trzy D jest czasochłonne, w tym czasie komputer w zasadzie do niczego się nie nadaje, ponieważ jest w stu procentach zajęty renderowaniem i tak dalej, i tak dalej. Klienci tego nie rozumieją. W przeciwieństwie być może na przykład do branży I T, um, nigdy nikt nie popracował nad tym, żeby klientom pewne rzeczy uświadamiać, ponieważ na przykład w reklamie, um, w której bardzo dużo pracowałem, jest generalnie takie przeświadczenie i, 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 i że tak powiem, taka generalna zasada, że klient ma, klient chce i klient dostaje, niezależnie od tego, co się wymyśli. To często prowadzi do bardzo absurdalnych sytuacji, w których w zasadzie każde widzimisię klienta ma być w jakiś sposób spełnione. Jest to oczywiście fajna praca pod pewnym względem, ponieważ e, trzeba tego klienta zaspokoić. E, I no znaleźć rozwiązanie czasami, którego nie ma, czyli jest to jakiś poziom pracy takiej kreatywnej, mocno intelektualnej, gdzie po prostu my jako grafik proponujemy rozwiązania, w zasadzie realizujemy zadania, które wydają się z początku niemożliwe. Jak najbardziej jest to przyjemne i, i, i fajne, jasne, natomiast kwestia deadline'ów, czyli tego, w jakim tempie się pracuje, kwestia tego, ile godzin, czy wręcz nadgodzin się wypracowuje, jest dosyć nieprzyjemna, ale to chyba w zasadzie w każdej branży tak się zdarza. Natomiast zdecydowanie ten rynek się mocno zepsuł. Ja widzę też po tym, jak kilka lat temu pracowałem na freelancie, z tego się utrzymywałem. Teraz jest to bardzo trudne, mimo dużej, że tak powiem, sieci kontaktów. Um, wygląda to w miarę ciekawe, więc zabezpieczyłem sobie na mm, jakiś dłuższy czas pracę kontraktową, która po prostu gwarantuje mi dochód, który mnie zadowala w jakiś tam sposób. Natomiast docelowo planuję się e, prawdopodobnie pod koniec tego roku lub e, na początku przyszłego roku przebranżowić, zająć się cyber security, um, a dokładnie cyber security w takiej pracy red teamowej, tak? Czyli w zasadzie e, zostać hakerem, <laughs> mówiąc wprost, ale takim etycznym hakerem, tak? Czyli w zasadzie dbać o to, by zabezpieczać swoich klientów przed włamaniami, przed utratą danych, co wydaje mi się bardzo fajne. Zawsze gdzieś tam z tyłu w mojej przeszłości, że tak powiem, gdzieś to zawsze funkcjonowało, zawsze się tym interesowałem, a teraz czasy się tak zmieniły, że w zasadzie istnieją instytucje czy firmy, które tego uczą i wydaje mi się to bardzo fajne i jest to też moim zdaniem bardzo przyszłościowa branża, z tego po prostu względu, że um, jest, będzie się zawsze rozwijać, ten problem zawsze będzie istniał. W przypadku grafiki komputerowej jest troszeczkę inaczej, ten rynek jest piekielnie nasycony, jest bardzo duża rzesza ludzi, którzy po prostu godzą się pracować za stawki, które są nierealne, jeżeli patrzymy na to z perspektywy kogoś, kto ma utrzymywać rodzinę, w jakiś tam sposób zarabiać pieniądze. I w zasadzie w takim, no szczerze mówiąc, mocnym starciu z rzeczywistością zdecydowałem się na to, by po prostu za jakiś czas zmienić kompletnie branżę. Oczywiście zawsze w głębi duszy pozostanę artystą i, i zawsze w jakiś tam sposób realizowanie się w tym kierunku będzie dla mnie na pewno ważne. Zresztą praca, którą teraz podejmuję, kontraktowa, jest fantastyczna. To znaczy z mojego punktu widzenia łączy zarówno to, czym się jaram, czyli sprzęt komputerowy w dużym stopniu Pracę z takimi podzespołami, które w zasadzie no, zapewniają rozw- rozwijanie tej branży i tak dalej, więc jest to bardzo fajne. Z drugiej strony są to wizualizacje produktów, czyli praca w trzy D taka bardzo techniczna, którą ja bardzo lubię, tak? To znaczy w tym sensie, że yy, trzeba zachować bardzo duży realizm, wysoką jakość tekstur, tutaj wchodzi też mocny hardware, który musi to wszystko udźwignąć, jak i software, który z tym hardware'em będzie współpracował. Jest tutaj dużo fajnych wyzwań, nie mogę się tego doczekać na pewno. Um, będzie to fajne, natomiast docelowo pewnie za kilka czy kilkanaście miesięcy będziemy już rozmawiać z zupełnie innej perspektywy, czyli mnie jako kogoś, kto zajmuje się zupełnie inną branżą. Um, no cóż, takie są czasy, tak? Trzeba się dostosowywać, trzeba cały czas się rozwijać. I wydaje mi się to bardzo fajne i w dużym stopniu bardzo ciekawe, natomiast no niestety życie trochę weryfikuje pewne sprawy. Wydawało mi się, kiedy jeszcze na początku tego roku, a w zasadzie pod koniec zeszłego roku przygotowywałem się do zrealizowania swoich planów. Kiedy zacząłem działać, okazuje się, że koniunktura jest słaba. No niestety zawdzięczamy to w dużym stopniu obecnej władzy, jak i temu, jak podchodzą do pewnych spraw, ale jest ciężko. Ciężko są zlecenia, ciężko są zlecenia, które się opłacają. To znaczy bardzo często jest tak, że po prostu to, co klient proponuje, to, co klient oferuje, jako wysokość wynagrodzenia, nie ukrywajmy, że o to się rozbija, rozbiega się bardzo z tym, co, co się kalkuluje, ponieważ jeżeli wliczymy koszty własnej działalności, w tym wypadku u mnie to jest prąd, licencje i tak dalej. Oczywiście wiadomo, że nie jest tak, że dostaję jednego klienta i na niego zrzucam wszystkie koszty. Tych klientów jest kilku w ciągu miesiąca, ale jednak jest to w miarę łatwo policzyć, ile muszę mniej więcej miesięcznie zarabiać, żeby wyjść na zero, a zero to jest za mało, żeby za to przeżyć. Trzeba jeszcze do tego dorzucić sporą górkę, by opłacić rachunki, kredyty i tak dalej. I w związku z tym właśnie zapadła taka decyzja życiowa, żeby po prostu pójść w branżę I T, um, skupić się na czymś innym. Nie ukrywam, jestem już po takim wstępnym kursie, tak zwanym sortingu, w którym kandydatów wybierano, odsiewano ziarna od plew, tak mówiąc wprost i, i potocznie, po prostu wybierano um, graczy, players, czyli generalnie osoby, które się do tego nadają. Zakwalifikowałem się, zdałem egzaminy. Czeka mnie teraz bardzo intensywnych siedem miesięcy, gdzie w zasadzie będę mocno, mocno pracował nad tym, by rozszerzyć swoje kompetencje. I szczerze mówiąc nie mogę się tego doczekać, ponieważ, tak jak mówię, jest to tematyka, która w bardzo dużym stopniu już mnie kiedyś tam w życiu interesowała. W czasach liceum i wczesnych studiów gdzieś tam się jakieś hakowanie bawiłem. Wtedy to jeszcze była wolna amerykanka, rynek nie był tak ustrukturalizowany i opanowany jak teraz. W tych czasach w zasadzie, jeżeli chodzi o prawo, mm, Jest to troszeczkę bardziej skomplikowane. W zasadzie e, praca bez zlecenia, bez zgody klienta e, na jakąkolwiek penetrację, tak, systemów szukania exploitów jest nielegalna. Um, natomiast, no mniejsza z tym, chodzi po prostu o to, że um, te ostatnie dwa miesiące, które minęły, starałem się w jakiś tam sposób pozyskiwać klientów w tym, co umiem i wbrew pozorom ze względu i na moje portfolio, i na doświadczenie, które praktycznie jest piętnastoletnie już w tym momencie, e, okazuje się niewystarczające, e, by stanąć na własne nogi. I wydaje mi się, że e, z mojego punktu widzenia jako przedsiębiorcy jest to taki troszeczkę, patrzymy na kryzys państwa. Ja nie chcę się bawić w politykę, bo nie o to w tym chodzi, natomiast zdecydowanie mm, wygląda to tak, że po prostu e, ktoś, kto ma z mojego punktu widzenia doświadczenia duży warsztat umiejętności, z tych umiejętności po prostu nie jest w stanie się utrzymać. Czy jest to wina rynku? W dużym stopniu tak, a w zasadzie osób, które na tym rynku pracują, czy innych grafików, którzy po prostu zgadzają się wykonywać um, pewnego rodzaju zlecenia za określone stawki, które są po prostu zaniżone. Branża I T zdaje się póki co nie mieć tego problemu, więc wydaje mi się, że jest to dobry przeskok, zwłaszcza że nie jest to technicznie dużo jakoś strasznie skomplikowane. Um, ja jestem raczej osobą, która jest przyzwyczajona do ciągłego uczenia się, zresztą branża grafiki, branża, w której pracuję od nastu lat, też tego wymaga. Natomiast e, docelowo chcę się przebranżowić, zmienić kompletnie, że tak powiem, pole działania i zobaczyć, do, gdzie to dotrze. Um, zwłaszcza, że ma, jesteśmy, funkcjonujemy w ekonomii w takiej, która jest i ta ekonomia jeszcze za jakiś czas z nami zostanie, to także się dotyczy, tyczy się w zasadzie inflacji, ale też generalnie koniunktury, na przykład, która w branży reklamowej, na której ja w dużym stopniu jakiś tam bazowałem, tak, czyli tej obecności tej koniunktury i tego, że faktycznie się kręci, mówiąc potocznie, no teraz się niespecjalnie kręci, o zlecenia jest bardzo ciężko, stawki są strasznie wyśrubowane i w zasadzie spotykałem się przez ostatnie dwa miesiące ze zleceniami, gdzie oczywiście je robiłem, no bo mm, jakieś tam pieniądze trzeba zarabiać, natomiast um, w zasadzie wychodziłem ledwie na zero, minimalnie z zyskiem i, i wynikało to z tego, że po prostu klient mi mówi, no słuchaj, no sorry stary, ale um, mam gościa, który zrobi za mniej. A ja mówiłem ok. Prawdopodobnie gość, który mówi, że zrobi to za mniej, nie ma zielonego pojęcia o tym, o czym mówi, ale moj, moją górną strefę widełek też to zaniżało. I bardzo często po prostu stwierdzałem, że nie opłaca się tego robić, dużo bardziej się po prostu opłaca zrobić jakieś modele na stoki i je po prostu opchnąć i jakoś z tym wyjść na swoje. Um, czy przygotować jakieś materiały, czy, czy jakieś pakiety materiałów, czy, czy zrobić coś do Unity i tak dalej. W każdym razie mm, Koniec końców e, za kilkanaście miesięcy e, skończę z grafiką trzy D, mówiąc wprost. Chociaż nie wiem, bo tak jak mówię, firma, w której, znaczy na pewno będzie tak, że jak się przebranżowię, to będę w tej nowej branży szukał pracy. Natomiast firma, z którą teraz nawiązano współpracę, w zasadzie jest to kontrakt bezterminowy za bardzo przyzwoite pieniądze. No jest to firma, z którą łączy mi pewien sentyment, ponieważ kiedyś niedawno temu już pracowałem. Co prawda zupełnie na innym stanowisku, wtedy byłem sprzedawcą na, na, na giełdzie komputerowej. A obecnie będę dla nich grafikiem, będę pracował nad wizualizacjami. Jest to firma, z którą łączy mnie duży sentyment, bo jest to polska firma z polskim kapitałem, co jest też fantastyczne. Um, I jeżeli się okaże, że współpraca się dobrze układa i fajnie się napracuje, to pewnie jakiś czas tam posiedzę, to na pewno. Natomiast yy, koniec końców plan jest taki, żeby zdać certyfikaty i, i zostać yy, specjalistą od Cyber Security i rozwijać się bardziej w tym kierunku. Yy, zwłaszcza, że w tym roku kończę czterdziestkę, więc yy, następnych parę lat, gdybym temu poświęcił, mógłbym dojść do, że tak powiem, całkiem przyzwoitego poziomu. Bo tematyka jest mi i w jakiś sposób znana i też, nie ukrywam, uważam ją za niesamowicie ciekawą. Sam fakt pracy w Linuxie, wyszukiwanie exploitów, mapowanie sieci, fajna sprawa generalnie. Um, I myślę, że jest to droga ku przyszłości, natomiast jeżeli chodzi o grafikę, przynajmniej w Polsce, ale też ja też współpracuję z klientami za granicą i to też nie jest tak, że tam rynek jest taki fantastyczny. Okej, są, jest kwestia przewalutowania i korzyści wynikających z tego, że zarabiamy w innej, w innej obcej walucie, natomiast generalnie no, ta branża przestała być przyjemna i fajna. W zasadzie zostają albo agencje reklamowe, które dla mnie są trochę toksycznym środowiskiem. Mam to z doświadczenia po półtora roku pracy w ostatniej agencji, gdzie w zasadzie rozstaliśmy się w taki sposób, że mam mieszane uczucia co do tego, jeżeli mam być szczery, bo kiedy zaczynałem tam pracę i prowadziliśmy ustalenia co do tego, jak ta współpraca będzie wyglądała, co do tego przede wszystkim hardware'u, tak? Kiedy ja mówiłem, że, że jestem grafikiem pracującym na określonych narzędziach, dostałem informację zwrotną, że nie jest to problem, że te narzędzia zostaną mi zapewnione. Koniec końców skończyłem na przestarzałym Macu, który nie był w stanie w ogóle pracować i byłem rozliczany z tego, co na tym Macu powstaje, co było poniżej moich oczekiwań, natomiast no, pewnych możliwości technicznych nie dało się przeskoczyć. Um, i, I w zasadzie jest to jedyna branża, w której można jakieś pieniądze jeszcze zarabiać. Reszta to jest game dev, który jest dla pasjonatów całkowicie i w zasadzie na pasjonatach się skupia. Albo praca taka mm, na zasadzie zatrudniania specjalistów, tak zwanych specjalistów, czyli po prostu założeniu własnej firmy i zatrudnianiu grafików, którzy dla ciebie wyrabiają za grosze, co dla mnie osobiście Jako człowieka, który też dla takich firm pracował, jest to absolutnie nieakceptowalne i mam z tym jakiś tam duży problem. Więc koniec końców skończyło się na tym, że postanowiłem po prostu zmienić branżę i spróbować swojego szczęścia na, na innej wyspie. Z tymi wyspami bywa różnie, bo jak wszyscy wiecie, nie zawsze trawa jest zieleńsza u sąsiada. Natomiast wydaje mi się, że, że jest to dobra droga. Co oznacza, że przez najbliższych parę miesięcy szkolenie chyba się kończy we wrześniu albo w październiku tego roku. Będę bardzo ciężko zapierdzielał, um, bo jest to tru- trudne szkolenie, um, które też swoje kosztuje, jak wszystko w branży I T, natomiast przygotowuję do, do tego zawodu całkiem sensownie. I w zasadzie um, tym samym też zapowiadam, że pomimo tego, że planowałem więcej nagrywać, więcej robić, okazuje się, że być może pójdzie to w drugą stronę, więc będę się pojawiał rzadziej. A jeżeli już, to będą materiały vlogowe. Na pewno będę się dzielił z wami moimi doświadczeniami wynikającymi z tego, czego się nauczę, bo, bo będę się uczył bardzo dużo nowych um, i bardzo fajnych rzeczy i w zasadzie nie mogę się tego doczekać, bo jest to coś, co zawsze mnie fascynowało w jakiś tam sposób, natomiast kiedyś ta wiedza nie była tak powszechna, z jakimś czasem stała się powszechna, ale wtedy zupełnie byłem w innej branży. Teraz się okazuje, że tego ludzi uczą po prostu i można pracować czy dla swojego kraju um, i pomagać mu w obronie przed agresorem z zewnątrz, w tym tak zwanej cyberwojnie, czy można pracować dla firm i zabezpieczać je w dużym stopniu i, i pomagać im w zachowaniu tego bezpieczeństwa w sieci. No, możliwości są bardzo duże i wydaje mi się to strasznie fajne. Generalnie kurs, który ten taki podstawowy, który odbyłem, bardzo mnie wciągnął. Strasznie mi się to spodobało, mam zajawkę. W zasadzie większość teraz wolnego czasu spędzam nawet nie tyle na graniu, chociaż na przykład dziś zrobiłem sobie dzień wolny, kupiłem grę Songs of Conquest, którą zresztą możecie obejrzeć w innym materiale na kanale. I zrobiłem sobie dzisiaj taki dzień kompletnie oderwany od rzeczywistości, gdzie skupiłem się po prostu na graniu i tak dalej, natomiast tych dni będzie relatywnie mało w nadchodzącej przyszłości. Um, No cóż, czeka mnie ciężkich kilka miesięcy najbliższych, bo będę musiał pracę kontraktową zdalną, co jest dla mnie też nowością, bo mm, zdalnie pracowałem owszem, ale w takich bardzo krótkich strzałach. Teraz będzie to w zasadzie full time praca zdalna, więc muszę sobie wypracować zupełnie nową higienę życia. To znaczy e, chcę zaczynać poranki od e, albo od e, joggingu jakiegoś, albo chodzenia na basen. Mm, potem odstawka młodego do przedszkola, podwiezienie żony do, do pracy i w zasadzie potem siadam tutaj przy kompie i, i zaczynam pracować nad zleceniami, a zaraz po tym, jak zakończę pracę na następne kilka godzin, trzy razy w tygodniu czeka mnie szkolenie Cyber Security, więc będzie bardzo intensywnie, będzie się bardzo dużo działo i w zasadzie no nie będzie to łatwe na pewno. Ale tak jak zawsze mówiłem to wszystkim znajomym, w zasadzie zawsze mm, mi się wydawało też, że w życiu fajnie jest, jak ma się mniej wolnego czasu niż więcej, ponieważ tak naprawdę im więcej mamy zajęć, tym łatwiej jest ten wolny czas sobie zorganizować z tego po prostu względu, że uczymy się go doceniać. I cóż, żeby nie przeciągać, bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć.